Hejka, to Milenka. Hejka, to Milenka, fajnie, że jesteście. U mnie jest już wieczór i przygotowałam dla zajączka marcheweczki. Tutaj takie są. Trzy marchewki, jedna jest dla Marcysi. Może ta najmniejsza jest dla Marcysi, bo ona ma mały koszyczek, ja mam większy troszkę. Więc mi się zmieszczą tu idealnie dwie marcheweczki. Mam nadzieję, że zajączek przyjdzie i je zje. Będą pyszniutkie. A wy też szykujecie dla zajączka takie marcheweczki pyszniutkie? Dajcie nam znać. To się przebieram do piżamki i idę spać. Are you sleepy? Are you sleepy? Grado chan, grado chan. Under more sleepy, under more sleepy. Grado chan, grado chan. To była piosenka o kołysance. <laughs> Słyszeliście to? To widzimy się już rano. Ja już się wyspałam. Idę na poszukiwanie, bo Marcysia mnie obudziła. Ciekawe, co dostanę ja i Marcysia. Jest piąta trzydzieści, ja już się wyspałam. I idziemy ubierać się. Zyśka, co ty ze mną robisz? Cześć. Jesteśmy już ubrane i Cysia chodzi z jajkami. O, znalazłam liścik. Skarbonitko, przeczytasz mi go, bo nie umiem czytać.
No pewnie, że ci przeczytam. Droga Milenko i Marcysiu, wasze marchewki były bardzo chrupiące, za co bardzo dziękuję. Podążajcie za moimi jajkami, to znajdziecie upominek.
<gasps>
Kocham was, zajączek.
Zobaczcie, znalazłam taką marchewkę do niejedzoną, ale ona jest tu ugryziona. Mama! Marcysiu, chodź szukać jajeczek!
Aha, Marcysia sobie już otwarła jedno jajeczko.
Tak, i tam jest jedno moje.
No to zbieraj jajeczka do koszyczka. A, super.
Uuu, z, uuu, jajeczka. Cysia, chodź! Oj!
Oj, wypadek był?
Cysia, jajeczko do koszyczka jedno. Punkt dla Marcysi, punkt dla mnie.
No.
Punkt dla mnie, punkt dla mnie. Może, może ten dla mnie, a dla Marcysi. Tu dla Marcyśki.
Co, Marcysiu, jesz sobie?
Jajeczko pyszne.
To szukaj teraz tu prezentu, jak były jajeczka.
Mama, tutaj.
Tutaj coś znalazłaś?
Hmm?
Mama. Jajeczko do Marcysi teraz.
Masz, Marcysiu, też?
Prezencik, bo były dwa.
Milenka? A jak tam były jajeczka, to zobacz za drzwiami, bo one szły od drzwi.
Tak. No dobra.
Jak myślisz? Oj, teraz chyba zamknęłaś.
Oj. Oj.
I co?
Są! Są prezenty! Są!
O, super, to teraz przeczytaj, dla kogo to są.
Mama! Tak! Tutaj dla kogo? Mama!
To jest Marcysia.
Ale ona dostała też hatchimals.
No.
Taką wróżkę.
A tutaj jest dla Milenki.
Weź Milenki. O, dla... o, mam skarpetki nowe.
No widzisz?
Z mini.
To chodźcie tam jeszcze szukać.
O, też dostałam mama. Tata? Ja też dostałam hatchimals.
Ale oj, nie wyciągaj wszystkiego, chodź szukać.
Oj. Dobrze. Ale ciężkie, ale ciężkie. Ja chyba dzisiaj zwariowałam. Szybko, szybko! Uff, już dałam. Oj, a przewróciła się paka moja. Szukamy dalej. O, jajeczka znowu. Chwila, gdzie są nasze koszyczki?
Zostawiłaś chyba koszyczek w przedpokoju.
Chwila. Dobrze.
To ja w takim razie przypomnę Wam o subskrybowaniu naszego kanału, jeżeli Wam się podobają nasze odcinki.
Mama. Czekaj, Marcysia, już lecę. No króliczek. Już jestem, już jestem, już jestem. U, prezencik tam jest.
No piękne to masz, Marcysiu.
I hopa, i hopa. Prezent tam mama.
Milenka znalazła jakiś prezent znowu, Marcysiu.
Otwieramy. Widziałam jeszcze jajeczka w kuchni chyba.
To lecimy jeszcze do kuchni.
Nie?
Chodź, Marcysiu, z nami do kuchni.
Chodź.
Marcysiu.
Pokaż, Marcysia, co tam masz. U, jak ślicznie. Grzeczna Marcyśka.
No to chodźcie zobaczyć do kuchni.
Tam u Marcysi chyba było coś z binga.
Chodź, Marcysiu.
Bo widziałam takiego binga tam. U, jaj, znowu jajeczka i prezent.
Tak myślisz? No a znowu zapomniałaś o koszyczku do zbierania jajeczek.
Oj, ja, ja jestem gapa, gapa dzisiaj.
Milenka dzisiaj jest tak podekscytowana, oświecę światło tylko,
Jestem... Przepraszam bardzo.
że ona nie wie, co się dzieje chyba wokół niej, wiecie?
Już lecę.
Biega jak szalona od samego rana.
Mam dla Marcysi, dla mnie, dla Marcysi, dla mnie.
A ty co niesiesz, Marcysiu?
Nie. Dla mnie różowe, dla Marcysi zielone. I znowu dla... Przepraszam, Marcysia, nie widziałam ciebie. Bo jestem dzisiaj oszałamiająca.
<laughs> Jaka jesteś?
Oszałamiająca.
Aha, dobrze, no to zbieraj prezenty i idziemy do pokoju.
Tu są jeszcze... Dobra. Dla kogo to?
Już wam czytam.
Dla Marcysi.
Andrusia, tu będzie dla Andrusi jeden prezent, czyli dla waszej kuzynki.
Mama. Tak.
A tutaj ten Milenka.
Dla babci. Mój.
No.
Ej, dostałyśmy takie same rzeczy.
No dobrze, to przynieś teraz.
Mama.
Co to masz?
Takie coś.
Jakiś długopis to jest chyba.
Mama. Mama. I psi patrol.
No. Dobrze, to teraz pakuj to wszystko i idziemy do pokoju.
Mm. I tam są już takie same czekoladki. Uuu, od kogo to?
No nie wiem, skąd Marcysia to wyciągła. Musimy to pooglądać.
To chyba stąd.
Chodźcie.
Cysia, daj to tu. I chodź, Marcyśka.
Chodź, Marcysiu, idziesz?
Chwila, chwila, ja to sobie tak wezmę. To do buzi. <laughs> Oj. Mama.
Marcysia chce koszyczek, Marcysia chce koszyczek.
Czekaj. Proszę.
No.
Idziemy tylko, tylko jak ja wezmę tą zabawkę od Marceliny.
Za chwilkę po nią wrócisz w takim razie.
Dobra.
Chodźcie już, dziewczyny. I co ty dzisiaj, zając do ciebie przyszedł?
Tak.
Cieszysz się?
Zajączek. Zajączek.
No, zając do was przyszedł. To co, bierzecie się za oglądanie?
Mama. A mogę tylko zobaczyć troszkę od Marcysi? Delfinek, co puszcza bańki. Ja mam takiego unicorna.
No.
Będziemy się nim razem bawić.
No tak, wszystkim się będziecie razem bawiły.
A zobaczę to. Wow, materac z ding, binga.
To pościel.
Aha.
Pościel z binga Marcysia dostała.
Cysia, cieszysz się? Ding, ding. No ding to jest. Ona tak mówi na di, no bingo, bo ona jeszcze jest bubaskiem. A ja zobaczę, co mam w mojej siatce.
Mama.
Co dostałaś, Marcysiu?
Ja dostałam hatchimals, taki domek. Wow, tu się już troszkę wykluło.
No bo musiało ci to spaść, jak wyszła z tych, wiesz?
No, no ja wiem.
To ci to spadło trochę.
Mhm.
Tak?
To jest bardzo nieprzyjemne do wyklucia. Tu chyba będzie wróżka, a tu chyba zwierzątko.
A ty co masz zajączka? Będziesz go malowała?
Ja, dos- ja dostałam spinki i też takiego mam zajączka.
Też masz takiego zajączka?
Tak, i kurczaczka.
Oj, super.
Mam takie spinki błyszczące troszkę.
Piękne masz to.
Ja się bardzo cieszę, bo mam na szczęście grzywkę, a ja zapuszczam włosy, tak jak Arielka.
No.
Największy prezent. Mama! Ja się bardzo cieszę dzisiaj.
Bardzo jesteś szczęśliwa.
Tak, bardzo jestem. W tym kartonie była, o czym ja marzyłam, tylko zajączek nie zdążył tego spakować. I ja właśnie o tym marzyłam i, i wiecie co, ja mam bliźniaki.
No i tutaj masz domek hatchimals, tak?
Tak, to jest wylęgarnia przedszkole hatchimals. I tutaj jest taki prysznic.
No super.
Tutaj jest taki...
Lisek?
Hmm, chyba, bo nie wiem.
No.
I tu...
Tutaj można ich układać, tak?
Mhm. I... Ej, gdzie jest to? To... <laughs> Tak. O, tu jest ta ławeczka. Nie widziałam ciebie, ławeczko.
No.
Marcelina, przestań! Ja, ja robię ławeczkę.
K.
I ławeczka tu jest. Ślicznie. Dobrze, jak Marcysia się tym bawi, to otworzę od niej jajko i moje. Bo ona tego nie będzie umiała. To jest też hatchimals. To chyba jest wróżka. Tu są takie, takie z wróżki do zebrania.
No, ciekawe jaka ci się trafi, nie?
No. Otworzymy najpierw moją.
Dobrze.
Bo to już się trochę wykluło. I ja robię to.
Co tu będzie? Gdzie ty ten palec wbijasz?
Au, auć.
To się tak otwiera, Milenko?
No. Mm.
Hmm.
Nic tam nie widzę.
No.
Mama!
Co, Marcysiu?
O, tu jest coś.
O, coś tu widać, jakąś walizkę.
O.
Wyciągłam. Jak to się otwiera? Aha! To się tak otwiera! Ciekawe, co tu jest. To był hatchimals.
No śliczny.
Wow, i tu jest taka kanapa.
To jest taki domek jego, tak?
Tak. I tu może zapraszać swoich przyjaciół.
Dam. Dam.
Milenka tutaj kręci, zobaczcie.
Oj!
Szybciutko, szybciutko i jajeczko się otwarło.
Otworzyło. Dobra, wyciągamy. Hatchimals! O, powtórka chyba.
Mama.
Nie, nie! To są bliźniaki!
Takie.
O, jakie słodkie.
I mają takiego drugiego.
O, jakie słodkie.
Tata, spójrz, trafiła mi się cała rodzinka.
No, świetnie, kochanie.
Zobaczcie, tutaj można ich huśtać. Tutaj jest zjeżdżalnia, już wam pokażę, co on potrafi. Ui! Idziesz do basenu. <laughs> Tu jest takie coś do usypiania po jedzonku.
Taka kołysanka jakby, tak?
No, tu jest taki prysznic i tu się tak też obraca.
Ale super.
Ale super, że jest to, że jak nikt nie umie, to można sobie tu wsadzić i tak sobie pokręcić. Tylko trzeba pomasować i tu wsadzić i się kręci wtedy to.
To jajeczko, tak? Do otwierania.
Tak, tak.
Tak, no.
I ja zrobiłam im takie ładne posłanie tu. Teraz jeszcze otworzę hatchimals od Marcyśki naszej. Tylko jak to się otwiera? Zobaczcie, jakie tu jest kosmiczne jajo. Tu trzeba tak wyszkubać. Muszę to odkleić, tą planetę.
Co tam jest?
Nie wiem.
Wow!
Wow.
Pokażesz to serdusio?
No pewnie.
Super! Musisz tak nacisnąć, no.
Czekajcie.
Umiesz to otworzyć teraz? O.
Umiem. Trzeba tak mocno.
Mhm.
Wow, tam jest jakaś lalka. Wróżka jakaś chyba. No spójrzcie.
Ale malutka wróżka.
Wow, i, i tu są niespodzianki takie i naklejki. I ma znowu zwierzątko puchate. Ale ciężko to wychodzi. Wow, widzieliście to z Puf. <laughs> Zobaczcie, ona ma tu takie, takie skrzydełka ruszające, ma mięciutkie włoski i, i jak jej zwierzaczek. A ciekawe, co jest tu. Tak się laleczka prezentuje ze swoim zwierzątkiem. Cześć!
Ale ty się bawisz, ty kręcisz, tak sobie?
Hmm. Nie kręci. O, teraz kręci.
No super, Marcysiu.
A, a ja się bawię z żoliu. O, hello! Tutaj mam jeszcze takie mazaczki. Takie gudopis chyba. Zobaczymy, co to jest.
Daj Marcysi spróbować. Marcysiu, chcesz?
Marcysiu, chcesz? Hmm.
Mama. Ty się nie bierz mazaczka. I chodź.
No, spróbuj z Marcysią razem. Super, Marcysiu! Marcysia się troszkę boi tego. Brawo, tak! Brawo!
Zobaczcie, jakie serduszko ładne.
No, można tutaj robić różne rzeczy, ozdabiać tak. Super to jest, co, Milenko?
Mhm. Ja się już z wami żegnam. Idziemy się bawić. Ale napiszcie, co wy dostaliście od zająca. To pa pa. Pa. Pa.